Szanowny panie premierze, panowie generałowie, dowódcy Wojska Polskiego, żołnierze Wojska Polskiego, a szczególnie panie i panowie żołnierze drugiej Lubelskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. To jest kolejna przysięga, w której mam zaszczyt uczestniczyć. Słyszę te piękne słowa, te wielkie słowa, które wypowiadacie, które, z których jesteśmy wszyscy dumni, dlatego że przystępując do wojska jesteście siłą, która stoi na straży naszego bezpieczeństwa. To jest niezwykle istotne, żeby Polska była bezpieczna dzięki wam, dzięki waszemu zaangażowaniu tak jest. W ubiegłym tygodniu, w czasie weekendu, ponad pięciuset żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej złożyło przysięgę. W tym tygodniu, w tym weekendzie kolejne pięćset osób złożyło przysięgę, a więc są żołnierzami Wojsk Obrony Terytorialnej. Jesteście żołnierzami Wojska Polskiego. Pół tysiąca w ciągu ostatniego weekendu, pół tysiąca wczoraj i dziś. To świadczy o tym, że Wojska Obrony Terytorialnej rozwijają się liczebnie, ale rozwijają się także, jeżeli chodzi o umiejętności, jeżeli chodzi o ćwiczenia. Dziś byliśmy świadkami również promocji na stopień podoficerski. Rozwija się służba. To jest bardzo dobra informacja dla bezpieczeństwa Rzeczypospolitej Polskiej. Chciałbym podziękować wam za to, że zdecydowaliście się wstąpić do Wojsk Obrony Terytorialnej. Kiedy rozmawiałem i gratulowałem wam, pytałem o waszą przyszłość. Usłyszałem, że część z was chce przystąpić do wojsk operacyjnych, że wiąże swoją przyszłość ze służbą w Wojsku Polskim. To bardzo dobry wybór. Bardzo się z tego cieszę, bo Wojsko Polskie musi być liczniejsze i tak się dzieje. Jest z nami zastępca dowódcy osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej. To dywizja, która powstała, teraz powstała, to decyzja rządu Prawa i Sprawiedliwości. Zależy nam na tym, żeby wschodnia flanka Sojuszu Północnoatlantyckiego, bo tak jest w przypadku województwa lubelskiego, była dobrze strzeżona. Stąd też nasze wysiłki, żeby Wojsko Polskie było liczniejsze, żeby było wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt i żeby relacje sojusznicze w ramach NATO były jak najsilniejsze.
Stąd też i ostatnia właśnie wizyta w Londynie, szczyt, siedemdziesięciolecie Sojuszu Północnoatlantyckiego, sukces osobisty też prezydenta Rzeczypospolitej, pana Andrzeja Dudy, wzmacniający właśnie więzy w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Ale też bardzo charakterystyczne zdarzenie z tego posiedzenia, z tego spotkania, lunch wydany przez prezydenta Donalda Trumpa dla głów państw, tych, które wydają dwa procent, przynajmniej dwa procent na obronność, i pan prezydent Andrzej Duda został poproszony przez prezydenta Donalda Trumpa, żeby w imieniu właśnie tych państw, tego grona, elitarnego grona państw Sojuszu Północnoatlantyckiego zabrał głos, żeby wypowiedział te właśnie nasze dążenia do tego, żeby, żeby bezpieczeństwo było czymś niezwykle istotnym w naszej codziennej aktywności. Druga Lubelska Brygada Obrony Terytorialnej, której patronem jest człowiek niezwykły, major Hieronim Dekutowski Zapora, żołnierz niezłomny, ktoś, kto pokazywał w najtrudniejszych czasach, czym jest miłość do ojczyzny, czym jest poświęcenie dla innych, czym jest patriotyzm. Jestem przekonany o tym, że właśnie taka postawa to postawa, której jesteście wierni, wy, dzisiejsi żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Chciałem też podziękować za współpracę z Wojskiem Operacyjnym. Niejednokrotnie z panem premierem Jackiem Sasinem rozmawialiśmy na temat bezpieczeństwa w województwie lubelskim, tu na ziemi hrubieszowskiej. Bardzo się cieszę z tego, że tak dobrze współpracujecie zarówno z pułkiem rozpoznawczym, jak i z żołnierzami z osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej, ale także chciałbym podziękować za współpracę z, ze Strażą Graniczną, bo te wszystkie służby stoją na straży naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa naszej ojczyzny, umiłowanej Rzeczypospolitej Polskiej. Gratuluję również wyróżnionym panu pułkownikowi, dowódcy drugiej Lubelskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Gratuluję i dziękuję też panu generałowi Wiesławowi Kukule za to, że tak dba o rozwój Wojsk Obrony Terytorialnej. Jeszcze raz dziękuję i gratuluję.